May the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum.
Cześć wszystkim! Witajcie na kanale Karapaks i dzisiaj króciutki materiał, bo wyliniała mi moja najprawdopodobniej samiczka Lasiodora parahybana i szybki update'cik po prostu. Więc tak, tu się znajduje moja najprawdopodobniej samiczka i tu jest wylinka, o, jakość. Tu jest wylinka. Wyciągnijmy ją i widać żelek, wygląda jak żelek. Wskoczyła na stadium L osiem. No i wyliniała najprawdopodobniej przez tą noc albo z dwie godziny temu. Pokarmu, jak ktoś by pytał, jak pająk wylinieje, to nie dajemy pokarmu od razu, bo może sobie złamać chelicery i świerszcz może to się zjeść. I to chyba na tyle. Krótki materiał, jeszcze szybko pokażę tą malutką wylinkę do mojej ręki. Tu się znajduje taki maluch. Skoczył na stadium L osiem z L siedem. W tym miejscu się znajduje. Jeżeli w sobotę, najprawdopodobniej prawdopodobniej bez poniedziałek, wyjdzie odcinek z karmienia i gwarantuję wam, że o ta piękność zje. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapkowaniu, subskrybowaniu, komentowaniu. Jeżeli dostaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu wylinka. Miło było. Cześć!